W górę. Piąta gonitwa dzisiejszego dnia przed nami. Gonitwa o nagrodę prezydenta miasta Wrocławia. Udział w niej weźmie sześć koni, bowiem ogier Sylvaner oznaczony numerem trzecim został z tej gonitwy wycofany, a z jedynką pobiegnie Medicina w siodle jockey Tojk Oshi, z numerem drugim True Girl w siodle jockey Rastislav Juraczek, numer czwarty to Omnibus w siodle kandydat jokejski Michal Mach, z numerem piątym Madiani w siodle kandydat jokejski Natalia Henzel, z numerem szóstym Baza i w siodle jockey Aleksander Kabardow i z numerem siódmym Bachtanka i w siodle jockey Szczepan Mazur. Dystans tej gonitwy to dwa tysiące czterysta metrów, czyli nieco ponad jedno okrążenie. Uwaga. I wystartowały. Dwa tysiące czterysta metrów przed nami. Na prowadzeniu Madiani, to on poszedł na front, za nim Medicina, następnie Omnibus, Bachtanka, blisko tam też jest True Girl, przesuwa się po wewnętrznej i stawkę zamyka Baza. Już na czoło poszła Medicina, Medicina, a za nią galopuje Madiani. Na trzeciej pozycji jest True Girl, następnie tam Bachtanka, Omnibus i stawkę zamyka Baza. Przesuwa się do przodu True Girl, jest już na drugiej pozycji, na pierwszej cały czas Medicina. Madiani jest na trzecim miejscu, na czwartej pozycji łeb w łeb galopuje Bachtanka razem z Omnibusem i stawkę zamyka Baza. Konie wychodzą teraz na przeciwległą prostą, na prowadzeniu cały czas Medicina, obok niej jest True Girl, na trzeciej pozycji Madiani, następnie Bachtanka, Omnibus i Baza. Jeszcze około półtora kilometra pozostało do celownika. Medicina dyktuje tempo, za nią galopuje True Girl, następnie Madiani. Medicina, True Girl, Madiani, na czwartej pozycji jest Bachtanka, obok niej Omnibus i dwie, trzy długości dalej Baza. Ale cały czas na prowadzeniu jest Medicina, zaraz obok niej galopuje True Girl, ale też nie odstępuje ani na krok Madiani. Te trzy konie mają minimalną przewagę, następnie galopuje Omnibus, Bachtanka spada na piątą pozycję i stawkę zamyka Baza. Konie wchodzą teraz w zakręt, w zasadzie są już w połowie tego zakrętu. Cały czas na prowadzeniu jest Medicina, obok niej True Girl, przesuwa się tam Omnibus, jest już coraz bliżej Madianiego. Medicina, True Girl, o, Medicina, True Girl, Madiani, Omnibus i konie zaraz wychodzą na prostą finiszową, pięćset pięćdziesiąt metrów do celownika, stawka jest zgrupowana. Medicina, True Omnibus bardzo dobrze galopuje, a po zewnętrznej Bachtanka. czterysta metrów do celownika. Omnibus i Bachtanka. Omnibus i Bachtanka. Bachtanka po zewnętrznej bardzo dobrze w ręku galopuje. Bachtanka, Omnibus, Medicina galopuje dobrze jeszcze Madiani. dwieście metrów do celownika. Bachtanka i Omnibus. Bachtanka i Omnibus. sto metrów do celownika. Bachtanka i Omnibus. Bachtanka, Omnibus, Omnibus, Bachtanka, Bachtanka chyba wygrywa. Omnibus drugi, Medicina, Madiani, baza, stawkę zamyka True Girl. Proszę Państwa, zdaje się, że to Bachtanka jako pierwsza minęła celownik, trenowana na Partynicach przez Adama Suchorzewskiego i dosiadana w tym wyścigu przez dżokeja Szczepana Mazura. Bachtanka w ręku pięknie galopowała na prostej finiszowej. Zaczekajmy na oficjalny wynik. Wydaje się, że była najbliżej celownika.
Poczekacie, ja was zawiozę.